Morus. Imię masz. Wielką radość dajesz mi. Cieszysz się, wolny żyć. Nikt na łańcuchu nie więzi cię. Nikt nie męczy cię. Chronisz dom. Chronisz mnie. Moją miłość daję ci. Cieszysz się. Gonisz ogon swój. Patyk twój niesiesz mi. Rzucać mam. To zabawa jest. Miłość psa w moje szczęście zmienia się. Morus, w tobie przyjaciela mam. Świeżą kość daję ci. Morus, dalej w zdrowiu żyj. Cieszę się, dla mnie jesteś tu. Piesku mój, dziękuję ci.